Te. Poczekaj, no poczekaj.
Nie. Na nic nie czekam.
Powiem mamie.
No powiedz mamie. Ty, ale to tak wygląda trochę ten, jakbyś mógł powiedzieć mamie, bo mam, że local game hosted, nie? To znaczy, że mieszkamy razem przecież, tak?
A no tak. Dobra, klikam. A.
Ty, menu normalnie zrobione.
Ty, ale fajne, fajne takie.
Ty, no ale że menu można sobie zrobić po prostu?
Hello.
Dzień dobry.
So about that house, do you still sell it?
No, co do domu, to nadal to sprzedajesz?
Yes, I'm still selling the house.
I dlaczego jest tanie?
Selling it cheap because I really like the house.
Syna nie ma w domu.
Oh, by the way, do not forget to take the flat.
To już było. <laughs> Wymyśl coś innego.
There is no...
Ale zajebiste.
Ty, no, że w ogóle te dialogi w ogóle dodają, ty panie, ty.
A wypuść mnie.
Ty nie można na to wskoczyć w ogóle. Jak to? <laughs>
Dobra, Stachu, idziemy.
Fajne. Oglądasz telewizor? Gdzie są glow sticky? Bo tu jest napisane, patrz, że zanim wyjdę, powinienem wziąć ze sobą glow stick. Zobacz.
Patrz, chodź no do mnie. Chodź ze mną tutaj.
Czemu obsrałeś to łóżko?
Nie chciałem.
Chciałeś. Op. Dobra. Jestem blisko tej chaty. Ta ścieżka powinna mnie do niego doprowadzić. Niestety. Nie ma tutaj drogi dla żadnych <clears throat> pojazdów. Ale ta chata jest odizolowana od reszty świata. Dokładnie tak, jak chciałem.
Chodźmy zatem. Kurwa, dawno tak daleko z buta nie szedłem.
A do Biedronki?
No w sumie racja. A to co ta?
Dzień dobry.
Ty, pa, jaki ma wytrzesz.
Ah, so you arrived. We've been waiting for you for so long and through you changed your mind. Well, glad you did not. And stop looking on me like I am the creepy guy.
Zrób mi fotę z moim ziomem.
Od prawej strony musimy iść.
Zamknę cię tu, jak będziesz niegrzeczny.
Jestem niegrzeczny, tatusiu.
Jezu.
Disgusting!
Dzień doń. Jakąś inną drogę musimy tutaj znaleźć. Inspekt. Lodówka nie działa. Nie dziwne, że taka cena. O, to powinno być wejście do piwnicy, ale jest zamknięte. Może gdzieś jest do niego klucz. Powinienem na pewno sprawdzić, zanim kupię tę chatę. Co to jest? Patryk? O. Co tam miałeś?
Cześć. Nic, ja tu dopiero przyszedłem. Nic chyba nie ma.
Niemożliwe.
O, a jednak jest. Stone button.
Ja tam nie chcę. Patryk, weź otwórz drzwi, ktoś pukał.
To do ciebie.
Nie, to do ciebie.
Do ciebie.
Jak tak pukają, to do ciebie. Do mnie pukają trochę inaczej. Co, otworzyłeś tę piwnicę?
No. Teraz ty idziesz pierwszy. Jest wyjście stamtąd, czy nie?
Nie.
Okej, daj znać co potem.
Mają tu Wi-Fi.
Takie dziwne.
Coś lata, tak, nie? Kurwa, to są te kości. O ja! Nie! Ja p***. Nie, Patryk, ja w to z tobą już nic nie gram.
A, to był taki prolog.
<laughs> Wcale nie jestem zwariowany. <laughs>
<laughs>
Idziemy wentem. Ja z tobą w nic nie gram, już przysięgam. Nie, kur...
Jak Outlastem zajeżdża.
No. Nie otwieraj! Poczekaj. To na pewno coś triggeruje.
No to zajebiście.
A no było trzeba, no.
Hello, and welcome to the Umbra Corporation.
Mam węgiel.
Patient number 22. My name is Dr. Joseph. I am director of Umbra Corporation, and you, the guy with no luck. We know where you lived. We tracked you down. It was easy.
Wypuść mnie!
And now you are property of Umbra Corporation.
Jego nie, bo on jest
Go, let me
O! Czy to jest Pablo?
And who the fuck are you?
Chill. I am a friend.
No już mi się to nie podoba, że to jest w wodzie. Bardzo mi się to nie podoba. Jeszcze parkour. A! Rzuciłeś mnie.
Nie ja, tylko ty nie umiesz skakać.
Ty gruba świnio.
Powiedziałeś?
Przepraszam.
Masz szczęście.
No nie, <laughs> teraz to rzeczywiście nie umiem. Poczekaj na mnie.
Bo ty nie możesz... Patrz.
Ja jestem trochę upośledzony. Ej, Patryk.
Co?
A weź wejdź tu, nie? I teraz zamknij te drzwi od środka. Weź spróbuj.
Nie, nie chcę.
Ale nie, serio spróbuj.
Nie chcę, a coś to...
W sensie, że tak i od środka.
<laughs>
Nie no, to jest takie napięcie cały czas, nie?
Jak plandeka na żuku.
Jest dziura w ścianie.
Tak, bo nią zrobiłem. I ogólnie to ja się zastanawiam, ci powiem. A, bo tam zlazłeś.
A nie powinienem był?
Gdzie ty jesteś? No nie wiem, bo jeszcze było drugie wejście w dół.
Może później tam pójdziemy. Patrz, jakie ładne czaszeczki. Kurwa mać.
<laughs>
Ja ale teraz ty idziesz pierwszy.
To nie.
Co, tam ktoś jest?
No a nie słyszysz? Otwórz drzwi.
<laughs> Jak się skrada. Wychodzić! Znam kutasaratę. O!
O. Dzięki.
<laughs>
<laughs>
Żeś piarda walnął takiego.
Ja, poczekaj.
O, ej, ej, ej! A to się otworzyło teraz. Może tu kod jakiś. Patrz, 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 patrz. 2, 5, 6, 3, 6, 9. Ale nie, no to ma... O.
O! Beka.
Boiler room.
Ła, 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 ła.
O nie, jakiś typo tam jest.
Idź sobie stamtąd. Ej, tu jest napisane, że to coś tu trzeba położyć.
No.
To może jednak trzeba go zabić. Dawaj klepa, tam strefa normalnie, ty się p***. Chodź. To jest pigment. Czy widzisz, jaki easy był? O Jesus. A, au, au.
Nie ma mamo.
Dobra, zabity. Jeszcze jest jakiś?
Ja to nie wiem.
Nie ma. Oj, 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 oj. Doktor! Zrobiliśmy doktora Józefa. I...
You escaped.
Tak.
Dobra, to co, teraz klepa? Nie!
Dwa serduszka.